No witam Pani Klaudio. Tutaj, jeżeli chodzi o partnera, czy powinien zmienić pracę? Proszę zobaczyć, pierwsza karta tutaj wyszła, miej swoją pasję, działanie. Już patrzymy sobie, jak wygląda ta praca, czy powinien zmienić pracę. Czy powinien zmienić pracę? Zmienić pracę. Nie, nie. Karty pokazują, że będzie miał dużo, sporo propozycji, ale one mogą być kuszące, ale to nie będzie po prostu na stałe. Zresztą on jest takim człowiekiem troszeczkę zmiennym, więc zdecydowanie tutaj nie. Odradzam. I teraz tutaj drugie pytanko. W jakim kierunku powinien iść, żeby odnieść sukces? No, tutaj widać, że jest człowiekiem bardzo niestałym, sam nie wie, czego chce po prostu. Głównie komunikacja. Komunikacja, czyli może być taksówka, może być przedstawiciel handlowy. Tutaj byłby rewelacyjny, ale już patrzymy sobie, co mówią karty. Karty pokazują wszędzie, gdzie są wyzwania. Zdecydowanie coś związanego z pieniędzmi, z przedstawicielstwem nawet przede wszystkim, jeżeli chodzi tutaj o niego, ale on byłby rewelacyjny, jeżeli chodzi o taksówkę, czy prowadzenie właśnie jakiegoś własnego takiego biznesu, gdzie jest dużo komunikacji, czyli to mogą być środki transportu, to może być sprzedaż czegoś. Jest to mężczyzna bardzo zdolny, on ma pewien rodzaj charyzmy, tylko jego gubi taka niestałość. Taka niestałość i to go po prostu gubi, więc ja widzę u niego komunikację, czyli to może być transport, jakaś taksówka, czy jakiś bus tutaj przede wszystkim i bycie przedstawicielem sprzedaż. Zdecydowanie w tych kierunkach on przynosi sukcesy.